Dzisiejsza gra, jaką uznałem, że nagram, to stwórz przejażdżkę wózkiem. No i co? No i lecimy, zobaczymy, może się uda. Nie zdążyłem nawet przeczytać, o co tu chodzi, ale na pewno będzie kolorowo. A ja pójdę tędy może. O, nic się nie stało specjalnie. Nie wierzę. Dobra, może teraz się uda. Teraz już wiemy mniej więcej cokolwiek, więc zakładam, że będzie nam dużo łatwiej to przejść niż wcześniej. Gdzie jest to miejsce, gdzie się wywaliłem? To mnie ciekawi. Chyba tu za rogiem, co nie? A, jest tutaj. Dobra, wcześniej tego naprawdę nie zauważyłem, nie wiedziałem, że to tak działa. Ale mam nadzieję, że teraz się uda to bez problemu tak przejść do kolejnego levela, bo po pierwsze nie lubię siedzieć długo na jednym levelu, bo zaczyna się w pewnym momencie nudzić i zaczynasz tryhardować, żeby to przejść na siłę, a się kurde nie da. O, drugi poziom, dobra. Udało się. No to lecimy dalej. Ej, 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 ej. Tu są kamienie. Nie fajnie, trochę. Chociaż nie jest też jakoś bardzo źle. Myślałem, że będzie ciężej. To jest tylko taka ozdoba, żeby po prostu sobie spadały kamienie chyba. O Jezu, jak to było blisko. Jakby to wybuchło, to ja bym poleciał chyba w kosmos. Byłoby bardzo zabawnie. Co to już kolejny poziom? Tak szybko? Nie. A tak, jednak tak. No dobra. Nie, nie, nie. Dobra, to było bardzo bliskie. Naprawdę myślałem już, że we mnie strzeli ten. Denerwuje mnie, bo ten wózek przede mną się laguje dziwnie. I przypuszczam, że jeszcze chwila i mnie walnie. Daleko jeszcze? Czy ona walnęła w mój wózek, czy mi się... Nie, no ale jedzie. Nie. Dobra, jest git. W sumie jak się poszczęści, to może nawet przejdziemy to w jednym odcinku, bo jakoś się łatwiej daje ten poziom zimowy. Trzeba tylko wiedzieć, kiedy przyspieszyć, kiedy spowolnić. O Jezu, jakie przyspieszenie. Dobra, żyję. Nienawidzę tych ostrych zakrętów, bo one czasem wywalają poza mapę. W sensie wypadasz z torów czasem. Co, już? Koniec? Kolejny? Piąty? Jezu, jakie łatwiutkie to jest. To już nie ma porównania do tej gry, naprawdę.
No naprawdę to jest niebo a ziemia. Ej. Dobra, myślałem już, że nie przyjadę. Co? Szósty poziom? Przecież ja tam nic nie zrobiłem na piątym. Dobra, fajnie, fajnie. No cyk. No kurde! Tamta nie zaliczyła checkpointa, a ja ją przejechałem. Jaki numer. Ale dobra, to się nauczy. Zapomniałem się skupić, ale ta się nauczy przynajmniej, żeby nie chodzić po torach. Bo to tak trzeba. Przejechałem go? Kurde. Tak, przejechałem go. Dobra, sukces. Już koniec. Przecież my to za sekundę przejdziemy, jak tak to będzie dalej się toczyć. Jedną mapę powiem wam tak, żebyście widzieli skalę trudności, jak się niektóre mapy przechodzi tutaj, to mapę westernową z pociągiem, wagonikiem pociągiem przechodziłem 4 dni. Albo tygodni. Już nie pamiętam, ale trochę to było. Nie no, sam znowu... Dobra, zginęła sama z siebie. Ten co tam się wywali. Nie, nie. Oj. Zablokowałem się. Ej, tego się nie da przejść, co jest? O, dobra, teraz się udało przejechać. I poziom 7 mamy. No to fajnie, kurde, tak. 7? 8, kurde, nawet, dobra. Unikaj osi. Maj szczęście TBH. Fajnie. Szysz. No jedź. Nie wiem, no jedź się sam, kurde. Co to ma być, że ja niańka jestem twoja, czy o co chodzi? Co za zboczeniec, no nie wiem, no nie mogę przejechać tego, bo on mnie się przykleja do mnie. Niech on z nią pojedzie tam. No i jedźcie sobie sami, nie będę was tam niańczyć, kurde. Co to już? Po co mi ten wagonik tu jest? Że ja tu nigdzie nie wjadę. Nie wiem, dobra. Wydaje mi się, że jeżeli okaże się, że wagonik jest nieprzydatny... A, nie jest za specjalnie przydatny, to Już, kolejny poziom. Przecież to już jest 10. Najlepszym. Dobra. I... No trudno. Się mówi, bywa czasem. Ale to dobrze w sumie, że to pojechało dalej, bo dzięki temu jest szansa, że kogoś innego ten walnie to. Oła. Poszło. Dobra, teraz full skupienie. Tutaj fałszywego kroku nie mogę dać, bo mnie zastrzeli to. Nie, nie. Dobra, udało się, udało się. Wcale nie panikowałem, wiedziałem, że mi się to uda. Co jest, kurde? Nie, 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 nie. Nie wiem, to trzeba się skupić tutaj, bo to nie może tak być, że mnie... To było bliskie. Nie, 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 znowu to główienko małe. Dobra. Przywitałem się ze śmiercią, prawie powiem wam szczerze, że to było tak bliziutkie, że sam się nie spodziewałem. Nic nie widzę, bo mnie światło ze słońca oślepia. Dobra, teraz tylko muszę przeczekać tutaj, żeby sobie przeleciało. I w sumie to już jestem na końcu. Tu już nie ma co tutaj nawet się martwić, że przegram. Raczej powinienem to wygrać właśnie. Dobra, jestem na końcu. O, i przyszedłem. Fajnie. Łatwo. No dobra, możemy sobie przetestować tutaj śnieżkę. O, fajne. Przeszedłem. Łatwiutko było. To co jest? Wielka Śnieżka. To chyba jest kolejna mapa z tego twórcy, tak mi się wydaje. To jest kolejny wątek. I to całkiem ciekawy. No dobra, ale może nie na Śnieżce, bo ona jest taka nie ten. Chyba wygram to, tak mi się wydaje, że może nawet lepszą Śnieżkę dostanę, jak to przejdę. Nie wiem, w sumie nigdy, nigdy nie byłem na tym poziomie. Tak w zasadzie. Ej, jak to strzela tam. Ale dobra, przeszedłem. Wagonik za mną jedzie z bombą. To było bliskie. Widziałem już, jak mnie ten wystrzeliwuje to.
A co to jest? Co to jest? Skąd to idzie? Dobra, jedziemy teraz tutaj na dół. I tu coś jest. No. Definitywnie tu coś jest. Tylko co? Co to jest? Co to daje? Czy to jest sekret? Wydarzenie Godspeed. Dobra, czyli tak. Czyli odkryliśmy sekret. Dobra, jestem. Trochę odstaję od tego, ale jest i tak dobrze. Wydarzenie Goodspeed. Czy to też jest to? Ten fragment? No come on. Wejdź tam. To chyba coś... Oj, ej, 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 ej. To chyba z pełną prędkością muszę tam wjechać, bo inaczej to się nie uda. Raczej. A tak prawie się udało, no ale tak. Spróbuję 35 wjechać tam. Może to jest to. Hop. Dobra, jestem. 35 to jest to definitywnie. Good speed. Tam już koniec jest? Czy co to jest? To chyba trzeba się rozpędzić. Dobra. O, super, i zepsułem. Okej, okej, jest git, jest git, jest git. Hamuję, hamuję, hamuję. No i od razu z pełną prędkością będziemy jechać tam, może dolecimy gdzieś. Nie wiadomo w sumie. No, ukończone. I to tyle.